Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best.
Zrzucaj, zrzucaj. Nie ma już. Opary.
Pogryzione.
No bo tutaj ptactwo fruwa.
Czasu i dzieciactwo.
Już nie ma. No ale z drzewa no to chyba ptaki. A tamto, co tam leży?
No taki.
A tamto jest gnite? Takie duże, ładne. Aha, obgryzione. Dobre? A! <laughs> To liść. A ja myślałam, że jabłko na mnie leci.
Spadło. Pięknie, kolorowo. Słuchajcie, wstąpiłam do Intermarché dokładnie po te rzeczy, co tutaj widzicie. Pomarańcze, banany, dwa jogurty, ser mozzarella. No ale jak to często bywa. Oprócz tego, o, jaka pyszna herbatka. No to z cytryną to zawsze kupuję. W różnych marketach. Ale tutaj zobaczyłam jeszcze z limonką i mandarynką. Przypomniało mi się, że masełko się kończy. Ser. O, w tym serze zasmakowałam. Wiele z Was pisało, że jest pyszny i faktycznie przyznaję Wam rację. Czekoladę, bo poprzedniej nie zjadłam. Dałam komuś innemu. <laughs> Ser królewski. No i tutaj to do chwytania gorących z piekarnika. Ostatnio dużo piekę, także postanowiłam kupić. A i były jeszcze takie podkładki. Ja tutaj mam na stole takie, ale one nie są ceratowe, tylko one są bardziej jakby na takim korku. I dość szybko ulegają zniszczeniu. One są kupione w Lewiatanie. O, pasują mi tutaj do tego obrazu, co wisi nad stolikiem. No i mam te podkładki, dopóki nie odnowię tego stolika, bo mi się całe zdarło ta farba. Użyłam takiej farby, wiecie, trochę nie z przeznaczeniem do kuchni, no i muszę od nowa go przerobić.
Dobra, muszę się zająć gotowaniem obiadu. Kto nie lubi widoku mięsa, niech zamknie oczy albo przewinie kawałek. To są kotlety schabowe, tylko nie będę ich robić w panierce, tylko one są już umyte. Muszę je posypać przyprawami, solą, pieprzem, czerwoną papryką, ziołami prowansalskimi. To są moje najlepsze przyprawy. I muszę je na takim mocno rozgrzanym oleju podsmażyć z jednej i z drugiej strony. Później podsmażę też cebulkę, dodam czosnek, zaleję taką wrzącą, gotującą się wodą i będę dusiła pod przykryciem, aż się wytworzy taki sosik. I to będzie takie, wiecie, mięsko w sosiku z ziemniakami. A w międzyczasie, jak się to będzie wszystko gotowało, to muszę umyć tutaj okno w kuchni, bo ono wygląda po prostu fatalnie. Perspektywa taka patrzenia na zewnątrz przez nie powiem jakie okna, no to nie jest zbyt ciekawa. Możecie się domyśleć. Dopiero niedawno wyginęły te muszki, te kwasówki, a oprócz tego miałam ziemiórki, dlatego kupiłam te takie żółte, na pewno widzieliście w którymś vlogu, co się wkłada do doniczek, co one wychwytują te ziemiórki. I powiem Wam, że mnóstwo tego się wychwyciło tam w pokoju, ale tutaj w kuchni okazało się, że też były. Więc okna wyglądają jak wyglądają. Na dole są łapki kocie poodbijane, noski kocie i psie. Także muszę się tym zająć. Dobra, będę teraz przyprawiała mięsko. Dobra, mięso jest już przyprawione. Niech się te smaki trochę tutaj przegryzą, te przyprawy. A ja za ten czas obiorę ziemniaki. Zobaczcie, na chwilę przysiadłam pod kocykiem z herbatką, bo zrobiło się znowu trochę zimno.
A tu dwa moje najlepsze na świecie grzejniki obsiadły mnie. Tu jest jedna z jednej strony, a tutaj pod kocykiem z drugiej strony drugi kiciuś. Śpi sobie tak słodziutko. Swoją drogą ten kocyk już jest tak stary, ale tak ciepły i porządny, ile on ma lat, ile on prania i wszystkiego przeżył. A jeszcze jak się dobrze trzyma. Śpi.